Cześć, jestem Kamila i dzisiaj pokażę Wam krótki trening wzmacniający dolne partie mięśniowe w warunkach domowych. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Jest to przysiad z wyskokiem. 10 powtórzeń. Kolejne ćwiczenie to zakroki. Po 10 razy na każdą nogę. Trzecie ćwiczenie to wznosy nogi do boku. Cały czas skupiamy się na napiętych mięśniach brzucha, napiętych pośladkach i prostych plecach. 10 razy lewa noga. I przejdziemy do prawej nogi. Również 10 powtórzeń. Kolejne ćwiczenie to zakroki po skosie. Po 10 razy na stronę. I ostatnie ćwiczenie w leżeniu na plecach. Wznosy bioder. Wypychamy pośladki do góry do maksymalnego spięcia i powoli opuszczamy do podłogi. Każde ćwiczenie wykonujemy 10 razy i całość powtarzamy od 5 do 8 razy. Pamiętajcie też, że każdy trening warto zacząć od krótkiej rozgrzewki i zakończyć stretchingiem. Życzę Wam powodzenia i udanego treningu.